Przemysław Wiater jest historykiem, historykiem sztuki, regionalistą. Spotkaliśmy się z nim, żeby nam opowiedział o najnowszej historii naszego regionu, o tym, co tutaj się działo po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Przemku, czterdziesty piąty rok, koniec wojny, są jeszcze tutaj Niemcy, są Rosjanie, przyjeżdżają pierwsi Polacy. Jak to się tutaj zaczęło, ta nasza nowa historia polska?
Tak, rok czterdziesty piąty w ogóle był rokiem niezwykłym dla Karkonoszy i Gór Izerskich, a więc przede wszystkim e, należałoby powiedzieć o tym, że to miejsce nosiło nazwę wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku schronu przeciwlotniczego trzeciej Rzeszy. Mieszkańcy zbombardowanych dużych miast niemieckich, a przede wszystkim mam tu na myśli Berlin i Drezno, byli ewakuowani właśnie tutaj w Kotlinę Jeleniogórską. To wiązało się z tym, że alianckie bombowce nie mogły tutaj dolecieć, gdyż praktycznie Kotlina Jeleniogórska była poza zasięgiem z jednej strony, po drugie nie było tutaj aż tak istotnych z punktu widzenia militarnego zakładów przemysłowych, aby Kotlina Jeleniogórska była celem dla nalotów dywanowych. Także w Karkonoszach znalazły miejsce centralne instytucje trzeciej Rzeszy,
Przenoszone z Berlina, tak?
ambasady z Berlina, tak, przenoszone z Berlina instytuty naukowe, ambasady, choćby w Szklarskiej Porębie znajdowała się przez pewien czas ambasada japońska.
I było chyba też masa uchodźców z tych terenów objętych.
Olbrzymia masa. Zresztą Gerhart Hauptmann sam y, został dotknięty y, tym, hmm, tymi zdarzeniami, gdyż przeżył bombardowanie y, Drezna, bardzo ciężko zresztą je y, przeżył, zarówno w sensie fizycznym, jak i psychicznym. I po bombardowaniu Drezna powrócił tutaj do siebie, do Jagniątkowa. Natomiast istotne jest też to, że mm, praktycznie Jelenia Góra została w cudzysłowie wyzwolona dziewiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy dotarły tutaj jednostki sowieckie, natomiast praktycznie nie spadły tutaj prawie w ogóle żadne bomby, nie były prowadzone działania militarne. Także ta wręcz idylliczna jak na drugą wojnę światową strefa, bez zniszczeń, z pięknymi pensjonatami, ze wspaniałymi krajobrazami, była taką krainą trochę nierealną na mapie zniszczonej przez koszmarny walec drugiej wojny światowej Europy.
Wiele osób, które wtedy tutaj przyjechało i mieszkało tuż po wojnie, podkreśla właśnie w Jeleniej Górze, że była cała w kwiatach, że było bardzo dużo zieleni, że była piękna, była bardzo zadbana, że domy, które w tej chwili po siedemdziesięciu pięciu latach są odnawiane dopiero pierwszy raz niektóre chyba, to wtedy były w znakomitym stanie.
Ja przypomnę tylko, że Szklarska Poręba, która nosiła swego czasu dumne miano perły Karkonoszy, była przez długie lata luksusowym wręcz kurortem, nazywanym też europejskim czy karkonoskim Davos ze względu na swoje zalety uzdrowiskowe, ale też właśnie na urok i magię tego zakątka. Bo zestawienie choćby ruin Drezna z idyllicznymi wspomnianymi przez Ciebie widokami było po prostu dla wszystkich przybywających tutaj wręcz szokujące. Czuli się po prostu jak w innym, zupełnie nierealnym świecie. I cóż, przybywają tutaj niebawem też pierwsze polskie grupy osadników. Przybywa Woj- Wojciech Tabaka, starosta jeleniogórski, i stopniowo rozpoczyna się oswajanie, że tak powiem, tego niezwykłego miejsca.
Byli tu jacyś Polacy w ogóle wtedy, jak tutaj nastała Armia Czerwona, jakieś pojedyncze osoby pewnie.
Praktycznie pojedyncze osoby tylko byli to robotnicy przymusowi bądź więźniowie oflagów.
Ogrodnik Szafgoczów, jego córka.
Tak, pojedyncze zupełnie osoby bądź ludzie rzuceni wirem wojny właśnie w to miejsce. Miejsce niezniszczone, miejsce, w którym wydawałoby się, że chce się po prostu żyć. Natomiast cóż, rozpoczęły się od razu pewnego rodzaju problemy typowe zresztą dla ziem odzyskanych, a więc konflikt pomiędzy administracją sowiecką, administracją wojenną, która tę ziemię traktowała w sposób rabunkowy, konflikt pomiędzy niemieckimi mieszkańcami tych ziem, a konflikt pomiędzy napływającą nową zupełnie falą osiedleńców. Tutaj administracja sowiecka bardzo często wykorzystywała ten konflikt, stawiając się ponad tak jakby, bardzo często też biorąc stronę Mieszkańców niemieckich, gdyż Polacy, cóż, no protestowali przeciwko rabunkom i gwałtom, które tutaj spotykały miejscową ludność. Przypomnę choćby wywiezienie z Kotliny Jeleniogórskiej linii kolejowej, elektrycznej linii kolejowej, łącznie z trakcją, łącznie z pociągiem czy pociągami elektrycznymi daleko w głąb Związku Sowieckiego. Cała ta linia po prostu została błyskawicznie wywieziona, a przecież była to pierwsza górska linia kolejowa, która została zelektryfikowana i którą w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku naprawdę bardzo uważnie obserwowano w całej Europie, gdyż nikt nie miał doświadczenia z nowoczesnym jak na owe czasy środkiem napędu pociągów, jakim był prąd, właśnie w tak trudnym górskim terenie. Ale nowa administracja zaczyna się tworzyć, nowa polska administracja, zaczynają stopniowo napływać Polacy, odreagowują swoje przejścia wojenne w sposób, cóż, no dość trudny. Wyraz Niemiec jest pisany z małej litery,
Opaski, prawda?
białe opaski na, tak, na rękawach dla, dla ludności niemieckiej, dość nieprzebierające w środkach metody wysiedlania mieszkańców tych ziem.
Dla Niemców na ulicy.
Stacją docelową była Jelenia Góra, następnie transporty formowane były kierowane w głąb Niemiec. We wspomnieniach ówczesnych wysiedlonych jest choćby olbrzymie pole pod Węglińcem, które, która to Węgliniec był ostatnią stacją praktycznie na ziemiach pod ówczesną polską administracją, które miało być wręcz obsiane białymi opaskami, które Niemcy zrzucali ze swoich ramion. Następują bardzo trudne momenty. Polska administracja oficjalnie bądź półoficjalnie stara się stworzyć pewien pozorny, pozorny klimat powrotu Polaków na dawne ziemie piastowskie, a więc ziemie polskie. To hasło powrotu Dolnego Śląska, czy w tym Kotliny Jeleniogórskiej do macierzy. Negowana jest przeszłość niemiecka, czego przykładem jest choćby pierwsza na Dolnym Śląsku wydana książka autorstwa Józefa Sykulskiego. Książka, co jest, myślę, powodem do dumy, wydana w Jeleniej Górze w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego.
roku, natomiast jej autor nadał książce tytuł Liczyrzepa, zły duch Karkonoszy. Opowiada ona o tym, że niemiecki były zły duch Karkonoszy musi odejść, a zresztą i w późniejszych latach Liczyrzepa, oprócz, o ile pamiętam, nazwy gry liczbowej Liczyrzepka i, i wina patykiem pisanego, wina owocowego, też o nazwie Liczyrzepa, nie miał y, poważania y, i był wręcz tępiony i niszczony przez polską administrację. Jako, no właśnie, jako ten symbol niemieckiego panowania. Z drugiej strony mamy y, wspaniałe przedstawienie, pierwsze przedstawienie teatralne y, Zemsty w Jeleniej Górze, w naszym teatrze, jakże wspaniałym.
W Jeleniej Górze.
Wydarzenie to odbyło się głośnym echem i myślę, że warto by tutaj poświęcić tej premierze Zemsty, pierwszej teatralnej premierze na ziemiach odzyskanych, <clears throat> osobną wystawę muzealną. Cóż, <clears throat> następuje proces świadomego bądź nieświadomego niszczenia wszystkiego, co było związane z niemieckim dziedzictwem kulturowym. Tutaj również w Kotlinie Jeleniogórskiej. Z jednej strony było to odreagowanie na okropieństwa drugiej wojny światowej, w pewnym sensie zrozumiałe, choć chyba nie do końca, gdyż akty barbarzyństwa i wandalizmu, czego przykładem może być dawny zabytkowy cmentarz ewangelicki w Szklarskiej Porębie Dolnej, który swego czasu nosił dumne miano Panteonu Karkonoszy, jest tego wymownym przykładem. Na tym cmentarzu są pochowani wybitni twórcy związani z Karkonoszami, a więc Karl Hauptmann, Wilhelm Belsche, ociemniały malarz profesor Hans Fechner, malarze związani z Bractwem Artystycznym Świętego Łukasza w Szklarskiej Porębie, czy oczywiście hutnicy karkonoskiego szkła. Cóż,
A kto tutaj przyjeżdżał, jeżeli chodzi o tych polskich mieszkańców? Skąd się ci ludzie brali?
tak, to bardzo, bardzo, bardzo ciekawa, bardzo ciekawe pytanie. Niemieccy mieszkańcy Kotliny Jeleniogórskiej zostali, zostali wysiedleni, i, ale byli kierowani w określone miejsca w Niemczech. Oczywiście w tych nowych miejscach zamieszkania byli traktowani jako obcy, pogardliwie, mieszkali początkowo w byle jakich barakach, mieli olbrzymie problemy ze znalezieniem jakiejkolwiek pracy, której po prostu w powojennych Niemczech nie było zbyt dużo. Ale Przenosili się pewnymi zwartymi grupami. To nie były decyzje administracyjno-nakazowe, ale jednak ta chęć ocalenia pewnej wspólnoty była typowa dla olbrzymich ruchów przesiedleńczych. Ja jako przykład może podam mieszkańców Szklarskiej Poręby, którzy znaleźli takie miejsce w górskiej miejscowości w górach Harcu o nazwie Bad Harzburg. Tam teren jest podobny, jest pofałdowany, górski i myślę, że oni się tam relatywnie, jeżeli chodzi o krajobraz, dość dobrze czuli. Natomiast do Kotliny Jeleniogórskiej przybywali nowi polscy osadnicy, ale przybywali z wszystkich stron kraju, no i też jako ekspatrianci w pewnym sensie, a więc z, z Zabuga. Świadczą o tym zresztą liczne tutaj już teraz obecnie w pewnej tradycji nazwy, choćby Kaliszanka w Cieplicach, swego rodzaju no, kultowe miejsce dla mieszkańców południowej Wielkopolski, to restauracja, która przed laty funkcjonowała przy ulicy Wolności. Świadczą o tym choćby grupy koła gospodyń wiejskich, grupy ludowe, które się odwołują do Stanisławowa, do Lwowa, do, do Kresów w swojej pamięci, choć już z czasem ta, ta pamięć stopniowo z pokolenia na, na pokolenie przygasa. Takich przykładów jest oczywiście o wiele, o wiele więcej. I cóż, te pierwsze powojenne lata były naprawdę latami, myślę, dla karkonoskiego ducha gór i dla świadomości mieszkańców bardzo trudnymi, gdyż ci ludzie, którzy przybyli z różnych, jeszcze raz podkreślam, rejonów polskich, Polski, nie, nie tylko tak jak się powszechnie uważa zza Buga, gdyż około jednej trzeciej mniej więcej mieszkańców przybyło z tamtych terenów, natomiast bardzo duża grupa nowych osiedleńców to byli mieszkańcy Wielkopolski i mieszkańcy również Małopolski czy zniszczonej Warszawy. Warto przypomnieć, że przez pewien czas w Jeleniej Górze miało siedzibo, siedzibę dowództwo Okręgu Armii Krajowej Lwów, które, którego to żołnierze zostali wypchnięci wręcz po, z, ze swojego ukochanego miasta.
Czyli taka zbieranina w sumie tutaj przyjechała.
Także jedna wielka zbieranina, bardzo barwna.
I oni przecież, ci ludzie tam, gdzie mieszkali wcześniej, mieszkali na znacznie niższym często poziomie niż te miejsca, do których trafili, prawda?
Tak, tak, tak. I cóż, do tego jeszcze, do tej olbrzymiej różnicy kulturowej, no bo cóż, no tutaj przecież mamy, czy mieliśmy w każdym praktycznie domu e, łazienkę, mieliśmy kuchnię, mieliśmy centralne ogrzewanie, mieliśmy ciepłą wodę, e, zimną wodę, kanalizację, mieliśmy elektryczność nie tylko w domu, ale też i w obejściach gospodarczych. Ten szok kulturowy był olbrzymi, zresztą on się ciągnął jeszcze przez długie, długie lata. Tutaj ha, jeszcze przez, pamiętam, długie lata funkcjonowało choćby hodowanie świnek na balkonach. I to często już w blokach mieszkalnych wybudowanych dużo, dużo po wojnie. Tam po prostu ich mieszkańcy budowali specjalne kojce i tamtą świnkę sobie hodowali. Tych przykładów na niezrozumienie tradycji, ale też i, i techniki było bardzo dużo. Zresztą myślę, że one nam często się potem, brzydko powiem, odbijały czkawką, choćby niezrozumienie gospodarki rolnej w górach, niezrozumienie, jeżeli chodzi o gospodarkę leśną, które doprowadziło do wytrzebienia dużych połaci lasów, które to spowodowały kolejno powodzie. Niezrozumienie stosunków wodnych i ich zaburzenie, kiedy to no, kamienice po prostu podmakały, nagle pojawiała się woda w piwnicach, kamienice trzeszczały i, i, i się waliły. Przykład choćby jeleniogórskiego rynku. Oczywiście, że część tamtejszych kamienic była budowana w wieku osiemnastym i dziewiętnastym, ale jednak brak dbałości i zrozumienia substancji budowlanej no, spowodował, że z dawnego rynku pozostały nam praktycznie tylko fasady, gdyż pozostałą część rynku po prostu wyburzono.
No i styl życia zupełnie inny, bo na przykład punkty widokowe, które podczas czasów niemieckich powstały i odziedziczyliśmy je jako tutaj Polacy w dobrym stanie, to one potem nagle zarastały, tak jak i cała ta infrastruktura taka mała turystyczna, powiedzmy, ona zarastała, była niszczejąca, nikt się nią nie, nie interesował na dobrą sprawę. W zasadzie to teraz często ją odnawiamy dopiero po siedemdziesięciu latach.
Przypomnę tylko choćby, że w Szklarskiej Porębie i Karpaczu miała się odbyć zimowa olimpiada w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Szklarska Poręba posiadała najnowocześniejszy ówcześnie w Europie tor bobslejowy, z którego pozostały do dzisiaj tylko ruiny.
Idzie tamtędy, przejście kotliny, ostatnie kilometry bardzo trudne, także
Nartostrada Filutek późniejsza, prawda?
tak, tak jest.
Ja sam jeszcze tą nartostradą zjeżdżałem, ale też choćby nieistniejąca od końca lat siedemdziesiątych skocznia na, przy Owczych Skałach. Skakał tam jeszcze Stanisław Marusarz, skakali wybitni polscy skoczkowie. Niestety po tych rzeczach związanych z infrastrukturą sportową nie pozostało ani śladu. Dopiero myślę, że odkrywamy i szukamy nowych miejsc, nowych rozwiązań, aby przyciągnąć tutaj w nasze wspaniałe góry turystów. Na szczęście myślę, że te trudne lata negacji karkonoskiego ducha gór i wszystkiego, co po niemieckie, mamy już za sobą i po prostu traktujemy tę ziemię jako swoje, a w Królestwie Ducha Gór pamiętajmy, że jesteśmy tylko gośćmi.
Tak jest. Bardzo dziękuję za te wspomnienie, za ten wykład. I cóż, no, Karkonosze są wspólne, niech tak zostanie. Wszyscy o nie dbajmy i cieszmy się nimi.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję.